Adrian, ty y, przyjąłeś większość warunków swojego oponenta, a mimo wszystko nie, dlaczego moich warunków? No, żeby ma być boks. No, ale to nie były moje warunki. A czy to był kompromis? Były to, to, to był kompromis. Też uważasz, Adrian, że to był kompromis? No, ja nie miałem wyjścia przecież, i na Ciebie nie było walki. To nie wiem kompromis. Ja Również nie miałem wyjścia. Byłem kontrsygnowany, nie mogłem walczyć, byłem ma. Ale nie, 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 nie mówmy, nie, nie zakładałbym z góry narracji, że, że to był mój, ponieważ te, te negocjacje były między nami. Więc... Okej. Okay. No dobrze, ale ustaliliście takie i takie warunki, była ustalona waga, a teraz finalnie okazuje się, że mieliście limit 78, a ty ważysz powyżej tak, 80, 83. I co ty, Adrian, o tym myślisz? Jak odbierasz to, że e, Amadeusz nie zrobił wagi? E, serio, jak mam powiedzieć, to jest mi w chuj przykro. Serio, jest mi w kurwę przykro. Bo. Yy, nie będę się tutaj rozklejał i tak dalej. Ja z nim rozmawiałem już też na ten temat i mu powiedziałem, co o tym myślę. I nie wiem... Nie wiem też, jak to teraz mam tu wszystko obrać słowa, ale jestem... Jest... Kurwa, po prostu... Yy, wiedziałem... Starałem się naprawdę, żeby do tej walki doszło I, i... chyba przyznasz, że widziałeś, że mi też na tej walce zależy. No, super, już, tak, byłem nawet... Byłem nawet zdolny... Załamać barierę nienawiści... Hmm. Do ciebie. I porozmawiać z sobą w cztery oczy, spróbować się dogadać, żeby ta walka się odbyła. Zrobiliśmy to, dogadaliśmy się. O czym w dzień przed walką mhm. robisz mi taką krzywdę, mówiąc mi, że, wy, że okazuje się, że wyjdziesz do mnie 6,5 kg więcej. Ważę 77 i 1. Przypominam ci, na że kategoria. Bo ty sobie taką kategorię wybrałeś. To, to stań, jest waga, stań, stań na wagę teraz. Jak możesz? Zobaczymy, czy ty ważysz. Ty też! Ja po mam czuję, ważysz siebie wszystko i starasz na tej wadze? No jestem ciekawy czy właściwie ważysz. Pytaję ją, że i się, że nawet w ciuchach nie waży 80. Hmm? Nie, ja myślę, że, będziesz, że 77 ważysz. Gdzie jest waga? Bo możemy zejść, okay. czemu nie? Nie ma problemu, ja mogę stanąć. Ja nawet w ciuchach w tym momencie nie zdejmując ciuchów, nie będę ważył nawet 80. Sary, powiem ci tak, to zachowałeś to się dobra, mega nie. Stań, to z... Zobaczmy. no to nie ma problemu. ja nie twierdzę, że to oszukujesz, że no, się na no no, ale dooko. możemy zweryfikować. Dobra, da do tą wagę spokojnie. Dobrze, jeżeli chłopaki chcą zweryfikować wagę ja, jeszcze raz, ja nie może to. Problemu. Przecież ja ważyłem rano, na porannym rannym dzisiaj ważeniu o godzinie 10 ważyłem 7700. Okay. Podważasz to, że tyle mogłem ważyć? Nie. Okej, okay. no to, to po co chcesz, żebym się ważył teraz? No bo mówisz, że, że teraz też będziesz podobnie ważył. 78,5 max ważę. Max, maxów. Okay, no. no dobrze, ale Adrian zrobił uwagę. I teraz pytanie, czemu to Stary... by się nie udało? Okej, okay, no to już, wyobraźcie sobie, że pewnego dnia dostajecie kontuzję i zastygacie w domu, tak? Eee, jesteście świadomi tego, że walka jest odwołana. Skoro jest walka odwołana i nie może do niej dojść, bo masz kontuzję, to po prostu ani nie ćwiczysz, siedzisz w domu. Dodatkowo byłem smutny, że musiałem zawieść tych wszy... nie mówię, że część ludzi tutaj na pewno też jest za mną, tych wszystkich ludzi, którzy pisali Tim Ferrari, władca piekieł i tak dalej. Więc wiadomo, podjadłem sobie i tak dalej. W niedzielę, zost... ja nie... czy ja w niedzielę wyraziłem chęć Walki. Ja w niedzielę nie wyrażałem z tego, co pamiętam, chęci walki, ale w ostatecznym rozrachunku zagadaliśmy się na takie zasady i na taką formułę, która mi odpowiada. Po powrocie do domu, y, która to była około trzecia w nocy, to jest niedziela. Następnego dnia jest poniedziałek, wstajesz rano, stajesz na wagę, bum, 80 y, ponad 5 kilo yy, i 4 dni na zrobienie wagi. Więc. I tak uważam, że mam pod górę, ponieważ ja nie mogłem pójść na salę i dwie godziny jeździć na rowerku. Poczekaj, daj mi tylko to dwie godziny jeździć na rowerku, e, cały zapocony i robić tą wagę. E, więc jak ją miałem zrobić, jeśli nie na treningu? Samą dietą, miałem się, zag... miałem się nagle głodzić 4 dni, uznałem, że oddam mu po prostu te 30%, poinformowałem o tym nieszczęsnym fakcie wodarzy. Ja tylko... Że nie dam rady A zrobić jak tej wagi. Czekajcie, ja chcę tylko nadmienić jedną rzecz, bo to jest też dla mnie ważne. E, Poprawię mikrofon, bo słabo mnie słychać. Podobno. Eee, wracając jeszcze do robienia wagi. Ja nie jestem, kurwa, jakąś osobą stary, która mogłaby się na ten temat wypowiadać. No. Bo jestem grubasem, ale chciał Tutaj Anna Andrzejewska, nasza zawodniczka, e, zrobiła. 15 kg. Słuchaj, jak ja do niego Chwilę. Pie, 5 kilo w półtorej dnia. Więc, w półtorej ale dnia. wiadomo, że ten. I wyszła do walki wygrało. No, no, tak, no to prawo dla niej, chwała dla niej. Podkreśliłeś, że w półtorej dnia, a przecież e... o tym, że Z jest walka, już wiesz od tygodnia. Tak, tylko że zacznijmy, że e... Anna mogła pójść na trening. A ja moje treningi trwały... Ale chwilę Anna moment. Ja, i w ta, ja ogólnie wychodziłem... Nie... Miałem przecież dwutygodniową prawie, że przerwę, tak? Ale czemu ty to tak cały czas obawiałeś? Bo miałem kontuzję i tak. No dobra, miałem... ale czy dalej ją finalnie dnie wziąć tej walki. Słuchaj. Wziąłeś się, zgodziłeś się na nią. Poinformowałem o tym fakcie wodarzyst i kiedy? zgodziłem się. Kiedy poinformowałeś, że nie zrobisz wagi? Następnego dnia. Czyli kiedy konkretnie? W poniedziałek albo wtorek. Poinformowałeś, że waga nie będzie zrobiona? Tak. I w okay. kontrakcie jest, że oddaję Ci 30% mojej garzy. Ale to nie stary jakieś, nie taka horrendalna ta, przecież ja w tym momencie. Rafał dał informację, że 2 kg. 2 kg mówiłeś. To nie, to no stary. Tak, w kontrakcie jest niemożliwe. Znaczy, nie, nie, nie. Rafał podobno przez telefon ci gadał. Nie, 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 niemożliwe. Ale to jak ty, ty to wyobrażasz tyle kilogramów. wbijał? Ja zbiłem to ogólnie jest, trochę. To jest to jest ja, Przecież to ja jest, ważyłem osi, ponad 85 ta kilo, zasada jest a po to. a zbiłem do 80 Ta zasada pół. jest po to, gdy ktoś nie dobije kilograma albo półtorej, al max dwóch, to zasada jest po to. Nie ma tam tak a napisane. Nie, Słuchaj, Ale zobaczcie jak kiedy... się role odwróciły. Jak ja siedziałem kontuzjowany na e, e, konferencji, to wiesz co mi powiedziałeś? Bądź mężczyzną, zrób sobie zastrzyk i wyjdź. No. Ja też ci to powiem, Adrian, teraz zaciśnij zęby, wyjdź się na pierdala. Dobra, słuchaj mnie. Dlatego właśnie do tego dążymy. Ja jestem w stanie wejść z tobą, ale z racji, że ja głodziłem się, trzymałem dietę. Hmm? Dajesz mi 50 tysięcy ze swojej garzy i jestem w stanie z Tobą wyjść. Jak nie, biorę zastępstwo, biorę wiebiorę. 30 tych procentów nie Nie, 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 nie. I nie. Licząc... mogę dać ponad te 30%, co i tak przekracza te 50 tysięcy, to mogę dać 10 tysięcy na cele charytatywne i to z przyjemnością, ale to... na pewno nie dam to wiadomo. Dobra, ani kurwa, dajesz złotówki. 50 tysięcy na cele charytatywne Słuchaj. i wychodzę z Tobą do walki. Poczekaj. 50 tysięcy na cele charytatywne i wychodzę z Tobą do walki. E... Inaczej, inaczej nie ma innej opcji. 50 tysięcy. Ale w mojej ale 30% to jest ponad nie. 50%. Ale 30% Zaproponowałem ci w całości 80 tysięcy i odmówiłeś. Ale tak? jest jedna rzecz, którą muszę odmienić, tylko daj mi to powiedzieć. Wstałem rano, poszliśmy na wagę, był tam sędzia Jarosz i uważam, że to warto, e, że to warto po prostu poruszyć. Sędzia Jarosz, zważyłem się. Powiedział, czy robię wagę? Nie, więc trzeba teraz uzgodnić z nim, czy on się zgadza, czy się nie zgadza. I w tym momencie przez godzinę dyskutowali, aż Polak powiedział, że akceptuje takie warunki, że jest zgoda. A I powiedzieli te mi, od Piotra Jarosza możemy do niego w tym momencie zadzwonić, on jest sędzią głównym. W tym momencie powiedzieli mi, możesz iść. Jeść i pić, walka się odbędzie. Dwie i pół godziny później e, dowiaduje się, że Adrian narobił w majtki i że każe mi oddawać 30% mojej gaży. Nie dość, że wychodzę kurwa do niego kontuzjowany, to jeszcze mam zbić dzisiaj 4 kilo. Prosiłem go, że dobrze, zbije dla ciebie jeszcze 3 kg. Nie zgodził się. Jakie 3 kg? Posłuchaj mnie, wszedłeś na wagę mając. 70, e, przepraszam, 83,600 powiedziałeś, że może zbić do 82, czyli półtorej kilo. Półtorej kilo. Ty... Z rana. Ci, z rana miałem 83,5, ale chyba po śniadaniu ci, i po napoju miałem więcej, tak? Ci I mówiłem to, ci ile ważę. Powiedziałem wtedy. ci, to chociaż zbi do 81. Tak, do 81. Powiedziałeś, że nie. I po posiłku ważyłem 84,8 i to ważyłem się u pączka w pokoju na jego wadze. Spoko, spoko. Mam chłopaki wagę, bo wcześniej pytaliście. Dalej, dalej ci tłumaczę to jest chwilę, Dalej ci tłumaczę, że ja... Miałem, miałem, mogłem wziąć Sły, sobie wywiura za ciebie, pytałem no. się ciebie, chcesz tej walki czy nie? Powiedziałeś, że chcesz, a teraz cały czas okay. tu mówisz, ale mam kontuzję. Chłopaki, ja ale jest jedzie. jedna rzecz, Jak jedna, chcę jedna rzecz, no. Mówić, no. powiedzieć. Jedna rzecz, do powie, ja powiem jedną okay, rzecz spoko. i, i robisz, Cały czas no, robisz taką narrację, ja mam kontuzję, ja nie muszę walczyć. Ja ci zadałem pytanie, chcesz tej walki? Powiedziałeś, chcę. To dogadajmy się, kurwa. Powiedziałem ci, dawaj zbij do się w kontrakcie jest jasno napisane, 80, nie robię 80, wagi, 30%. Do 80, ale, ale słuchaj mnie. W kontrakcie też powiedziałem, że ja nie muszę brać tej walki kompletnie. Mm? To, Mogę to wziąć ja wywióra. Ale, to jest to, jest ale, ale ja dalej, się, ja dalej to to chcę... To tych, ja dalej chcę to rzecz, zrobić to dla tych, jedną rzecz Ja dalej chcę zrobić hmm. to dla tych wszystkich ludzi... Czyli Mamy to. Posłuchaj, dalej chcę to zrobić dla tych wszystkich ludzi, chcę no. zawalczyć z tobą. Tak? Tak. Gadaliśmy? Zgadaliśmy. Dlatego... I każesz mi, mi oddawać 30% i jeszcze odwadniać Ale nie, nie, się ja cztery Nie, każdy ma w kontrakcie, że jeśli nie zrobi wagi, to oddaje 30% dla zawodnika, ale zawodnik może się nie zgodzić. Bo w UFC okay. na przykład tak było, że zawodnicy bardzo często nie robili wagi, sobie po prostu wychodzili, oddawali pieniądze i wygrywali walki. Tak. Ale to jakby Adrian Polak podejmuje decyzję, czy on do tej walki chce, czy jednak wygrają. Nie i... wiem, czy to wtedy jest walkower, czy jak to wygląda. Tak, jeżeli ja bym on nie przyjdzie. walkowerem z nim. Ale... ale właśnie pytanie, czemu najpierw się. Bo Amadeusz mówi, że sędziemu Jaroszowi powiedziałeś, że się zgadzasz, a po dwóch godzinach zmieniłeś decyzję. Dlaczego? Słuchaj to, było, słuchaj, to było coś takiego, że stanęliśmy na wagę i. Kurwa, to, to było już rano, wiesz. Ogólnie Jarosz powiedział, że pierwsze słyszę, że walka może być odwołana, że Polak zaakceptował warunki i tyle. Tak mówił sędzia Jarosz, możecie do niego zadzwonić. Dobra, posłuchaj mnie. Powiem ci tak. Nie ma czegoś takiego, że ty się zgodziłeś, ja poszedłem się nażyć, a, a ty sobie przypomniałeś ale przecież i mówisz, wiesz co, już się najadłeś, nabijłeś, ale, ale zbijeś. No posłuchaj mnie, dobra, Jest, mam też nagrane na kamerę, no. gdzie wszedłeś na wagę, zważyłeś się, Piotr Jarosz popatrzył się na tą wagę, popatrzył na ciebie, mówi 83,600. I pyta się ciebie, robisz tą wagę? Powiedziałeś: Nie, pierdolę. Powiedziałem to Nie, pierdolę. Jak sobie To ja sam to powiedziałem. To i tak byś tej wagi nie gubił. No dobra, chłopaki. Podsumujmy to. Jaka ale, jest Twoja oferta, że za, za co się zgodzisz? Ale poczuj, ja chciałem jeszcze przyjąć. jedną rzecz powiedzieć. No to teraz powiem. Jak ja byłem na konferencji jak spójrzcie jak się role odmieniły jak ze mnie szydził jak się ze mnie wyśmiewał paluszek kurwa bądź mężczyzną no. bądź mężczyzną krzyknij tak. sobie tak. no to bądź mężczyzną bierz bucha i spiesz jutro w merto no i po co tu jestem bądź mężczyzną ale zobacz zobacz pięknie to obracasz to, to wszystko to do raczej. fajnie I było zobacz. odwrotnie ale, patrząc, co? ale nie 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 bo tutaj słuchaj mnie to nie no. ja sobie złamałem paluszek nie przepraszam nie złamałem skręciłem lecz na ale to nie ja mam obsrane majteczki ale jak, tylko ale to ty. masz ty te walki ty nie kontuzję. Jestem gotowy na Ciebie, Wymyśliłeś kontuzję. Nie, nie mam ja na to papiery. U boxdela są Jakie i poodarze. Że masz złamany palec? Z takimi, że z takimi kontuzjami to ja walczyłem co chwilę. chwila. Wariacie. No to jesteś bohaterem, udowodnij to po raz Fięknie. kolejny. Dlatego Ci to powiedziałem, hero. Dlatego ci powiedziałem. mam opcję walczyć z Tobą albo z Viviorem yy, za taki sam hajs. Zobacz, zawsze w stanie, możesz narobić porcji. Jestem w, w stanie walczyć z Tobą, oddajesz, tak jak się umówiliśmy, hajsa cele charytatywne. W sensie Cały. 50 Nie, dla mnie jest 30% Twojej gazy i dodatkowo oddajesz na cele hartetywne I dobra, chuj, co łaska, ile dasz? Na A ty ile, ile. Dasz? To poczekaj, ja się pytam ciebie, to ty masz kontuzję i to ty. Yy, no ja mam kontuzję. I to ty masz, Właśnie, ja mam kontuzję, masz, i zrobiłem ci łaskę, że to ty z tobą masz kontuzję. walczę, bo, łaskę, bo chciałeś. Pytałem się ciebie, czy chcesz walczyć. Powiedziałeś, że tak. Tak, ja z tego co pamiętam, to był kurwa na mnie nacisk. Spotkaliśmy się dzisiaj. Mordeczko, jak masz odwagę, ale... mówisz do mnie, bądź mężczyzną, no. wyjdź z kontuzją. Bądź mężczyzną. A ja tu robię. No to wychodzę, ale co ja to ja, tu robię? Wyjdź ze mną. ja mogłem już nie zaakceptować, ja już cię mogłem nie zaakceptować dawno temu. Przyszedłem dzisiaj, porozmawiałem z tobą. Ej, ale patrzcie, jak się bojku. Ale gdzie jaki się boję? Ale ja powiedziałem, że to no, ale... ale Poczekaj, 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 dlaczego. To są wrac... twoje słowa. Tak, ale dalej Widzisz? tłumaczę, że wezmę z tobą walkę, tylko zapłać dodatkowy hajs na cele hardy za to, że się kłóciłem. Dam tobie kilkadziesiąt tysięcy, żebyś się na pół. Nie dasz mi i dam, i dorzucę dziesięć tysięcy. Tylko zostanie Ci to odebrane za to, że nie zrobiłeś wagi i się obżerałeś, gdy ja ciężko trenowałem, robiłem wagę, głodowałem, piłem wodę. A ty obżerałeś się i jadłeś Pataja sobie z Queen of the Black w restauracji. Ta. Rozumiesz, tym się różniliśmy. Ja się przyłożyłem do tej walki. No, a No zobacz mi, skupanie. że miałem kontuzję, ale jak miałem kontuzję, to byłeś taki kozak, a teraz jesteś okulary, żeby nie było widać, że jest przestraszony, siedzisz tu i, okay. i, i jakieś kosmiczne warunki, bo wiesz, Jakie że jest kosmiczne? Jakie kosmiczne. No to... powiedziałem, daj Proponowałeś mi sam ten hajs. No, co? Zaproponowałem ci. ile jesteś w stanie? Nie liczymy. Nic. Słuchajcie, od 12.30 nic nie jadłem do 18.00 nie piłem, aż zobaczyłem, że zeszło mi tylko 800 gramów i mówię, pierdolę. Dobra, ile bo, zacząłem Dobra. Zacząłem sobie dobra, pić. No, no, dlatego mówię. jedzenia tutaj, nie wiem, tej walki? Chcesz tej walki? No, żeby nie było tak, że ja... Ale ty coś... nie dysponuj nie, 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 nie. moimi pieniędzmi, jak Dobrze, chcesz to nie, nie, nie. sam, jak jesteś posłuchaj, taki dobroduszny. to się coś rozdaj. To jest to ma być dla ciebie kara za to, że nie zrobiłeś ty wagi. Ty kurwa, nie jesteś karania mnie, ja tu ciebie ukaram w ringu, jak się odważysz do mnie wyjść, kurwa, gościu. Ale po co tutaj jestem? No nie Cześć, wiem, ja żeby błagać to, mnie, kurwa, żebym oddawał żebyś, całą tak, gażę, żebym błagam błagam komu, do... żebym tobie i na cele tak, charytatywne. błagam cię, żebyś, żebyś dołożył pieniążki za to, że nie zrobiłeś wagi, żebyś wpłacił na cele charytatywne, tak, błagam cię o to Dawaj, wpłać. Wpłać te pieniążki i bierzemy no to walkę. No mówię, wpłacam 10 koła, tobie daję kilkadziesiąt. Dobra, jest wpłać, pięknie. Wpłacasz 20 koła i bierzemy walkę. 20 koła? Na cele retatywne do, dodatkowo płacasz. Z przyjemnością, 10 koła. baby. Zgadzasz się na to? No jasne. Robimy kurwa tą walkę. Wow! I kurwa.